Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo gorąco. Za oknem naprawdę jest przepiękna pogoda. Ja jestem naładowana energią i słońcem, dlatego postaram Wam się troszeczkę tej energii pozytywnej, rzecz jasna, przesłać. Mam nadzieję, że mi się uda, przynajmniej spróbuję. Moi drodzy, zaczynamy moją kolejną tygodniówkę. Jak widzicie, troszkę się u mnie zmieniło, to znaczy troszeczkę się zmieniło w moim wyglądzie, a mianowicie zmieniłam całkowicie kolor włosów. Nie wiem, czy widać ten kolor dobrze, ale jest on taki właśnie jasny brąz. Ja Wam dokładnie podam, jaki to jest kolor. Jest to kolor Welli. I właśnie ten kolor mam nałożony po dwóch dekoloryzacjach. Dosłownie dwa razy nakładano mi właśnie ten specjalny preparat, który ściąga kolor właściwy. Niestety ja, farbując włosy, głupia ja, mogłam sobie farbować, jak ktoś mi ostatnio napisał pod filmikiem i ma rację, tylko same odrosty. Ja farbowałam całość włosów, co było naprawdę <laughs> karygodnym błędem. I w tym momencie co się stało? To, że ten kolor ciemny nawarstwiał się, nawarstwiał i naprawdę ciężko było go ściągnąć. Fryzjer, którego byłam, powiedział, że jeżeli bym nałożyła farbę, która jest profesjonalna z salonu fryzjerskiego, na pewno po 10-15 minutach zdołaliby mi ściągnąć ten kolor. Natomiast to była farba taka z drogerii, jedna z, więc naprawdę było ciężko ściągnąć ten kolor. Dlatego, kochani, jeżeli chcecie sobie jakiś kolor nałożyć na włosy, to proponuję, tak jak mój fryzjer mi poradził następnym razem, żeby po pierwsze oczywiście lepiej iść do fryzjera niż samemu sobie farbować, ale jeżeli pieniążków nie macie na tyle, żeby zapłacić fryzjerowi, bo no niestety nie oszukujmy się, fryzjer nie jest wcale taki tani, jeszcze zależy jaki. To po prostu warto dołożyć te kilka złotych, funtów, zależy gdzie mieszkacie, i kupić sobie farbę profesjonalną, na przykład na eBayu, gdzie można spokojnie znaleźć osoby, które sprzedają naprawdę dobrej jakości farby. Dlatego, moi kochani, jeżeli ja teraz będę farbowała włosy, to już na pewno wolę kupić profesjonalną farbę, na przykład Welli, czy też po angielsku mówią na to Wella, albo Schwarzkopfa na przykład, albo L'Oreal właśnie. Ale to nie taka L'Oreal farba, którą można kupić w jakimkolwiek sklepie, Bootsie, Superdrugu, Tesco, czy tam w jakimś innym dużym supermarkecie. To zdecydowanie nie jest taka farba. Kiedy odwiedziłam fryzjera, włosy po skróceniu mniej więcej gdzieś tyle, to chyba było no z 2,5 centymetra, jak nie więcej, skrócił mi dość sporo i powiem Wam, że naprawdę jestem bardzo mile zaskoczona. Moje włosy przestały mi już tak mocno garściami wypadać, czyli on powiedział do mnie, jeżeli te włosy skrócimy, to na pewno one przestaną Ci wypadać. Ręką odjął.
Ja jestem po prostu fanatyczką zapachów, różnego rodzaju zapachów. Oczywiście mówię tutaj o perfumach. Powiem Wam, że ostatnio jakoś tak napaliłam się na perfumy z przeszłości, czyli te, które kiedyś po prostu królowały u mnie w łazience, królowały u mnie w torebce, gdziekolwiek po prostu się nie ruszałam, to te perfumy miałam ze sobą. I jednymi z takich perfum właśnie są Burberry Weekend. Słuchajcie, zakochałam się ponownie w tych perfumach. Jestem po prostu w niebo wzięta. Powiem Wam szczerze, że są one rewelacyjne. Były fajne przeceny w Bootsie i po prostu te perfumy kupiłam za bodajże 13 funtów. Jest to 30 bodajże. Tak, 30, 30 ml. Zapłaciłam za nie 13 funtów. Opłacało się naprawdę, ponieważ one kosztują normalnie 30, 20 parę funtów, czyli praktycznie zapłaciłam za nie połowę ceny. Były też inne perfumy, nie wiem, czy nadal są przeceny, ale warto zajrzeć. Słuchajcie, perfumy są cudowne. Po prostu cudowne. Mają tak niesamowity, nieziemski zapach. Przypominają mi właśnie lata, początki właśnie Wielkiej Brytanii, czyli początki mojego pobytu tutaj w Anglii, kiedy to przyjechałam i właśnie tymi perfumami psikałam się codziennie. Także one towarzyszyły mi od początków mieszkania w Londynie, dlatego te perfumy przywodzą mi właśnie fajne wspomnienia, bo te właśnie początki takiego, wiecie, zaaferowania, te początki właśnie były takie niesamowite i powiem Wam szczerze, że jestem naprawdę mile zaskoczona, że ponownie te perfumy zawładnęły moim nosem i sercem, dlatego będę ich używać i noszę je w torebce. Zobaczcie, zużycie tych perfum nie jest duże, może tu zaledwie 8 ml zużyłam, a używam ich od 2 tygodni, dobre 2 tygodnie i przez ostatni tydzień one non-stop ze mną chodzą. <laughs> Noszę je w torebce, także polecam, te perfumy są piękne. Jeżeli chcielibyście poznać ich skład, to postaram się podać je pod filmikiem. Oczywiście skład tych perfum. Lato, lato. Lato w Wielkiej Brytanii, jak wiecie, jest bardzo figlarne, <laughs> dlatego właśnie ciężko jest ubrać się tak, żeby pogoda nas nie zaskoczyła. Ale buty, rzecz jasna buty, sandałki różnego rodzaju, baletki, jak najbardziej, buty takie bardziej letnie, w których się czujemy luźno i właśnie tak swobodnie, czy też nawet budki, no może nie budki, ale klapki, jakiekolwiek klapki nosimy bardzo często, bo jest nam po prostu o wiele chłodniej i przyjemniej. I ja tak samo ostatnimi czasy właśnie zaczęłam chodzić znowu w klapkach, przede wszystkim po domu, jak gdzieś wychodzę do sklepu, czy też nawet jadąc do pracy, potem sobie w pracy oczywiście zmieniam na wyższe buty, już kiedyś o tym Wam opowiadałam, ale oczywiście to jest ważne, istotne, żeby dbać o nasze stopy.
Pierwszy preparat, zaczniemy od tego najtańszego i najfajniejszego właściwie. Jest to preparat Heel Balm Pedical The Foot Care Company do stóp właśnie, do pięt właściwie popękanych, do suchych i naprawdę działa rewelacyjnie. Czy pachnie? Powiem Wam, że tak średnio na jeża pachnie. Nie pachnie jakoś tak strasznie denerwująco, znaczy może nie śmierdzi. Także ten preparat jest dosyć fajny i wyobraźcie sobie, że ja ostatnio właśnie ten preparat używam już od 2 tygodni, natomiast kupiłam go jakiś czas temu i po prostu wrzuciłam gdzieś do szuflady, zapomniałam totalnie, ale kupiłam go w funciaku za funta i naprawdę powiem Wam, że wcale cena w tym momencie nie pokazuje, że preparat jest do niczego, bo on jest świetny. Kolejnym fajnym, nawilżającym właśnie preparatem do stóp jest ten Foot Butter. Kurczę, aż się zamieszałam. Dokładnie, Foot Butter, czyli masło do stóp. Jest naprawdę fenomenalne. Pięknie pachnie, fajnie nawilża stopy. Najlepiej właśnie sobie posmarować te stopy i poczekać chwilkę i on tak się fajnie wchłonie. Dokładnie z tym samym robimy taki sam właśnie zabieg, czyli smarujemy, chwilkę czekamy, aż się stopy właśnie stopią z tym preparatem i możemy albo już iść spać, albo po prostu założyć sobie skarpetki, czy jeżeli oczywiście nosimy jakieś takie butki, czy też bez problemu możemy założyć na gołe stopy jakieś właśnie sandałki. Także fajny, fajny zapach, fajny preparat też, to jest 100 mililitrów. I powiem Wam szczerze, że nawilża i daje taki naprawdę fajny efekt na tych stopach.
I kolejnym
Produktem do stóp jest to Scholl. Scholl Hard Skin Softening Cream, czyli do takiej właśnie twardej skóry. Jeżeli chodzi o działanie tego, no to mam takie mieszane uczucia.
nawilżający krem.
Może jeszcze troszkę poużywam, ale co jest najgorsze? Śmierdzi. Boże, to śmierdzi strasznie, słuchajcie. Mi to przypomina, jak farbujecie sobie włosy, to taką właśnie ten zapach taki specyficzny z farby. Śmierdzi strasznie, po prostu. I jeszcze zapomniałam o jednym produkcie do stóp.
Okropnie.
Jest to antyperspirant do stóp z firmy Boots. Kosztuje on naprawdę kilka funtów, nie jest to jakiś strasznie duży wydatek. Pachnie fajnie i naprawdę polecam go z całego serca. Już go kiedyś pokazywałam w filmiku. Używam go codziennie, na przykład jak przed założeniem butów, chwilkę, 2 minutki, on musi sobie troszeczkę tak właśnie fajnie stopić się z tą skórą i wchłonąć, także spsikuję sobie stopy i czekam chwilkę, majtam sobie nóżkami, <laughs> jeżeli na przykład na kanapie to robię, także okej, także ten preparat jest też fajny, fantastyczny, odświeża stopy.
Te osoby, które już mnie znają, wiedzą doskonale o tym, że może ja nie jestem do końca przesądna, ale wierzę w jakieś takie amulety na takiej zasadzie, że okej, patrzę na to z przymrużeniem oka, podchodzę do tego sceptycznie, ale a nuż widelec przyniesie mi szczęście. Gram w lotto, gram w Euromilion, także lubię takie właśnie wyzwania do szczęścia i mam nadzieję, że kiedyś mi się po prostu poszczęści i coś w końcu wygram, bo jak na razie to jakieś takie grosze to jest nic, prawda, to jest nic, ale wierzę głęboko, bo jak się nie gra, to się nie wygra oczywiście. <laughs> Także jeżeli gracie i wygraliście coś kiedyś, pochwalcie się, nikomu nie powiem. <laughs> W każdym razie ja staram się właśnie w jakiś sposób tak się może ładować tą pozytywną energią, że być może to szczęście jeszcze kiedyś do mnie przyjdzie. I tak naprawdę pieniądze nie są ważne, oczywiście, że nie. Także ja wcale tutaj nie mówię, że ja muszę wygrać, bo będę szczęśliwsza i że pieniądze przyniosą mi więcej szczęścia. Nie, to nie o to chodzi. Chodzi mi przede wszystkim o to, że na pewno byłoby o wiele, wiele łatwiej zaplanować sobie przyszłość i z pewnością bym pomogła najbliższym, którzy może nie oczekują tej pomocy ode mnie, ale na pewno byliby mile zaskoczeni, bo nie jestem osobą, która myśli egoistycznie tylko o sobie, ale natychmiast od razu myślę o mojej mamie, babci, o Robercie, moim prawie bracie, bo to mamy brat. Myślę o moich teściach, o mojego męża siostrze i o ich marzeniach, które bym po prostu spełniła natychmiast. Dlatego powiem Wam szczerze, że naprawdę chciałabym bardzo, bardzo wygrać kiedyś jakąś fajną pulę pieniędzy, którą mogłabym rozdać wszystkim moim najbliższym, którzy tego potrzebują. I na pewno bym też dobrze zainwestowała te pieniążki, żebym mogła ustawić się do końca życia. Ale oczywiście w życiu nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, że siedziałabym w domu, nie pracowała, nic nie robiła. Ja muszę coś robić. Ja jestem osobą, która lubi cały czas być wśród ludzi, lubi coś robić, nie lubi siedzieć, nie lubi się nudzić, dlatego zawsze sobie znajduję jakieś zajęcia i w tym momencie muszę Wam przyznać szczerze, że jestem taka, że na pewno gdybym miała pieniądze, gdybym była bogata, przeraźliwie bogata, to musiałabym i tak czy inaczej pracować. Ale a propos amuletów, powiem Wam ostatnio, że pamiętacie, może kiedyś Wam pisałam na Facebooku o takim chłopcu, którego mijam bardzo często, jak idę do pracy. I zawsze ten chłopiec właśnie idzie do szkoły, ma takie fajne, kochane, kręcone włoski, ma ciemną karnację i jest przesłodki, po prostu przesłodki. Ja bym go po prostu złapała, wytarmosiła za te jego pulasy, wycałowała i jejku, normalnie mówię Wam szczerze, że jest po prostu boski. <laughs> Zakochana jestem w tym maluchu bardzo. Także nie wiem, jak ma na imię, nie wiem, ile ma lat, ale wiem, że chodzi do podstawówki, gdzie tutaj mieszkam. Kurczę, brzmi to, jakbym się w kimś <laughs> zakochała.
W każdym razie szczerze Wam powiem, że jest on moim takim amuletem. Zauważyłam, że jak go mijam zawsze rano, to mam później przez cały dzień dużo, dużo szczęścia i naprawdę dopisuje mi właśnie taki fajny humor, gdzie właśnie mijam tego chłopca i od razu wiem, że będę miała dzisiaj fajny dzień. Ale słuchajcie, obciął włosy. No nie wiem, co się stało, ale te jego kręcone kudełki zostały po prostu gdzieś tam <laughs> obcięte i naprawdę nie wiem, czy to mi teraz pecha przyniesie, czy nie, ale widziałam go ostatnio, miał obcięte włoski i jakoś tak mi się słodko zrobiło, a miał takie fajne, kręcone kudełki i po prostu ojejku, nie wiem, może ja jestem jakaś nienormalna, powiedzcie mi. <laughs> Okej, to wszystko, jeżeli chodzi o mój chodzący na dwóch nogach amulet. Wiadomo, jak idziemy do sklepu jakiegoś, gdzie oczywiście obsługują Anglicy, Hindusi, czy też z innych nacji, inne narodowości, to jest nam miło, jak ktoś zwraca się do nas w naszym języku. I właśnie tutaj mieszkam obok takiego sklepu, w którym praktycznie wszyscy ci Hindusi, a szczególnie jeden menadżer, mówi bardzo dobrze po polsku. I pamiętam jeszcze, jak 2 lata temu poszłam pierwszy raz do tego sklepu, jak była tak jakby taka odnowa. Tam kiedyś był inny sklep i potem nowy otworzyli. I właśnie właścicielem tego sklepu został taki Hindus, który jest bardzo, bardzo sympatyczny, młody chłopak. I zawsze jak tam idę, to zawsze do mnie mówi: cześć, jak się masz? Fajna pogoda, prawda? A w ogóle co byś chciała dzisiaj kupić? A może chlebek, a może bułeczki, a może serek? A co będziesz robiła dzisiaj na obiad? A jak było w pracy? I to właśnie zadaje mi takie pytanie i ja się kiedyś go zapytałam, czy on rozumie, co on mówi, czy po prostu ma to wyuczone już. Czy to ktoś po prostu z klientów go nauczył tych wszystkich słów i sformułowań i on po prostu to powtarza jak papuga. On mówi do mnie nie, że on wie, ale jak zacznę do niego coś tam paplać po polsku, tak jak teraz do Was mówię, to on absolutnie pewnie nie zrozumie nic albo zrozumie co drugie, co trzecie słowo, oczywiście to, które zna. Także jest to bardzo miłe, ale na przykład jak idę do jakiegoś innego sklepu, w którym właśnie oni zaczynają mówić po polsku na zasadzie cześć, jak się masz, to jest to takie troszeczkę dziwne dla mnie, bo to jest takie wymuszone. Natomiast on robi to totalnie naprawdę bardzo, bardzo miłe.
Także jest to naturalnie.
Ja z tego sklepu zawsze wychodzę właśnie uśmiechnięta i myślę, że takie naturalne zachowanie każdego obcokrajowca jest jak najbardziej mile widziane. Wiecie co? Ostatnio jadłam lody, które przypomniały mi moje dzieciństwo. Jedyne lody i chyba najlepszy, najwspanialszy smak, jaki po prostu miały, to były lody w Kaliszu, które jadłam na ulicy Polnej. Tam też mieszkałam zawsze, jak jeździłam na wakacje z moją babcią. I tam lody były tak mocno śmietankowe i pyszne. Taki pan stawał, pamiętam, w takim samochodzie, gdzie oczywiście sprzedaje się z niego lody. Taka przyczepka jakby i powiem Wam, że one były cudowne. Dostawało się w takich właśnie kubeczkach wysokich z łopatką i one miały tak śmietankowy smak, a kolor miały taki naprawdę biały totalnie jak śnieg. Także ja do tej pory pamiętam smak tych lodów śmietankowych, które były niesamowite, genialne i właśnie ostatnio miałam możliwość spróbować lodów i powiem Wam szczerze, że nie wiem, co to za lody, zostałam po prostu poczęstowana lodami, które pochodzą z Indii i naprawdę miały one smak niesamowity i dokładnie, no że nie do końca, ale bardzo przypomniały mi właśnie ten smak lodów z dzieciństwa, kiedy miałam tam 6-7 lat i jadłam właśnie te przepyszne lody z Kalisza. Cudo, naprawdę cudo. I też ostatnio miałam okazję pić i też kupuję czasami oranżadę. Oranżadę, która ma smak właśnie tej takiej czerwonej w woreczkach. Nie wiem, czy pamiętacie te osoby, które są w moim wieku, to w sklepikach właśnie szkolnych była taka oranżada w woreczkach. Tam miało się słomkę, przebijało się ten woreczek i można było pić właśnie z tego woreczka prosto taką pyszną oranżadę. Był kolor, ja pamiętam kolory czerwony, taki właśnie landrynkowy i pomarańczowy. Nie jestem pewna, czy jeszcze był kolor, nie, żółty był jeszcze. Był jeszcze kolor chyba zielony, ale za bardzo nie pamiętam smaku. Natomiast ta oranżada jest do kupienia na pewno w polskich sklepach. Nie pamiętam jakiej firmy, nie chcę robić reklamy absolutnie, ale jeżeli wiecie, gdzie kupić <laughs> i czy są takie oranżady jeszcze w Polsce, aż mi ślinka leci, to dajcie znać. Ja naprawdę, chociaż chciałabym sobie wypić taką oranżadę w woreczku. O Jezu, jeszcze andruty zjeść. Pamiętacie andruty? Takie fajne wafelki, które były po prostu niesamowite, przylepiały się do podniebienia. Po prostu rewelacja. Tak mi jakoś wspomnienia z dzieciństwa właśnie, wspomnienia z tamtych lat przyszły do głowy. Oranżada, lody śmietankowe i andruty. A Wy macie jakieś wspomnienia z dzieciństwa, jeżeli chodzi o smaki? Czy te smaki też Wam zostały gdzieś tam w głowie, w sercu, <laughs> w ustach? Ostatnio coś mnie wzięło na jajecznicę. Słuchajcie, ja praktycznie codziennie przed pracą robię sobie jajecznicę. Mam jakiś dziwny odruch, że muszę jeść rano jajka. I to musi być jajecznica ze śmietaną, taka jaką Wam pokazywałam w przepisie. Przepraszam, że dałam ten przepis, bo nie chcę z nikogo robić po prostu idiotów tak naprawdę, bo zaraz ktoś mi napisze, że jestem jakaś niepoważna, że każdy potrafi robić jajecznicę. Ale słuchajcie, to nieprawda, bo znam osoby, które nie potrafią robić jajecznicy.
Ale jest ona przepyszna, słuchajcie.
Słuchajcie, po prostu jest przepyszna. I ta śmietana, którą ja dodaję do tej jajecznicy, dodaje jej takiej pulchności i takiej delikatności. Także jeżeli chcecie zobaczyć filmik z moją jajecznicą, jaką wykonuję, nagrałam ten filmik dla Was w weekend. Zapraszam, podam linka, także Mam nadzieję, że nikogo to nie urazi, a te osoby, które naprawdę nie potrafią gotować, nie potrafią nic zrobić w kuchni, być może czegoś się nauczą. No słuchajcie, nie wszyscy potrafią nawet zrobić coś, co będzie może smakowało innym, a może chcecie na przykład wprowadzić do swojej kuchni, do śniadania jakieś udziwnienia, czyli na przykład właśnie tak jak ja. Dodaję śmietany, jest szczypiorek. Dla mnie to nie jest udziwnienie, ale dla mnie to jest coś po prostu, co dla naszego podniebienia jest niesamowitym doznaniem. I ja jestem osobą, która uwielbia właśnie dobre śniadanie zjeść, bo później reszta dnia mnie po prostu nie obchodzi. Dlatego, że dla mnie śniadanie jest podstawą, śniadanie powinno się jeść i ja staram się właśnie jeść zawsze przynajmniej małego rogalika, croissanta, czy też kromkę chleba z jakimś serem rano przed wyjściem, albo nawet płatki, natomiast w pracy jeszcze też zjadam drugie śniadanie. Także dla mnie śniadanie jest podstawą, ja sobie nie wyobrażam właśnie nie rozpoczęcia dnia od śniadania, dlatego polecam, nakazuję Wam wszystkim, że śniadanie trzeba jeść. Smacznego! Lato, lato, lato i z latem przychodzą albo przylatują komary. Słuchajcie, ja mam dwa produkty, o których Wam krótko powiem. Są to dwa takie produkty na komary. Ten jest produktem, który polecam nie psikać na ciało czy też na twarz, ponieważ powiem Wam szczerze, że ja ostatnio sobie psiknęłam, no i na 100% to nie zadziałało, bo komary i tak czy inaczej mnie pogryzły. Natomiast mój mąż się praktycznie udusił w pokoju, w tych czterech ścianach, dlatego że strasznie to po prostu osiadało w gardle. Dlatego ten produkt jak najbardziej proponuję psiknąć na przykład gdzieś tak prosto. O, tak sobie gdzieś psiknąć, ale nie na ciało, bo może się udusić. Tak można psiknąć, to się gdzieś osiądzie i być może komary jakoś się odstraszą od tego. W każdym razie ja nie jestem do tego przekonana i powiem Wam szczerze, że pachnie to może fajnie, jeżeli się psiknie tak właśnie z daleka, ale absolutnie na twarz wyobrażam sobie już siebie, jak psikam sobie tym na twarz. O, już mnie troszeczkę w nosie gdzieś tam kręci, bo to jednak jest takie strasznie, <coughs> powiem Wam szczerze, sami widzicie, czyli wypsikać na przykład pokój i wyjść. <laughs> I oczywiście wrócić, to może to się osiądzie. I ja od razu czuję to w gardle. Słuchajcie, to jest po prostu straszne. Straszne. To jest wielkie nic. Jeżeli psikamy tym, to być może najlepiej wtedy, kiedy nas nie ma w domu, żeby to zostawić na cały dzień. Ale ogólnie nie polecam. Mam to w gardle, już czuję w gardle.
No ciekawe, czy komary się przez to przestaną pokazywać w moim domu. <laughs> Natomiast powiem Wam szczerze, że na pewno też będzie jej w gardle to osiadało. Także może to tak właśnie na nie działa, jak na ludzi. Taki właśnie preparat, który przywiozła mi moja mama, który polecam właśnie psikać sobie na miejsca po ugryzieniu. Naprawdę przestaje swędzić, jest to rewelacja. Rewelacja. Nie szczypie, co jest bardzo istotne. Oczyszcza i chroni skórę, pomocny przy zranieniach, oparzeniach słonecznych również i ukąszeniach owadów. Także to jest kilka w jednym. Zranienia, oparzenia słoneczne, czy też ukąszenia owadów. Także polecam. Fajny produkt, również właśnie po ugryzieniu komara, czy jakiegokolwiek innego potwora. Możecie się tym właśnie spsikać i Wam na pewno pomoże. Kochani, to byłoby na tyle. Moja tygodniówka już się musi zakończyć na tę chwilę. Mam nadzieję, że troszkę Wam tej właśnie pozytywnej energii przekazałam, a teraz energio, energio! <laughs> Energio, energio! Idź do moich dobrych duszków. <laughs> Okej, słuchajcie, nie, oczywiście żartowałam sobie, ale staram się Wam tą energię przekazać. No i troszeczkę też ten smród od tego właśnie produktu <laughs> odgonić. <laughs> Okej, kochani, to byłoby na tyle. Dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że moja nowa fryzura Wam się podoba, mój nowy kolor także. Także. Do miłego zobaczenia. Całuję, ściskam mocno i pamiętajcie, że Was bardzo kocham. Naprawdę Was kocham. Mua. Pa, cześć.